Jest wtorek, dziewiątego lutego. Dziś zobaczymy faryzeuszy, którzy przykładają dużą wagę do zachowywania tradycji. Tymczasem Jezus zwraca naszą uwagę na intencje, które nosimy w sercu. Rozpoczynając ten czas modlitwy, poproś o łaskę czystej intencji, aby Twoje myśli, zamiary i czyny skierowane były wyłącznie ku Niemu i Jego chwale. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Marka.
U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przyjęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji, dokonujecie obmywania dzbanków i kubków. I wiele innych podobnych rzeczy czynicie. I mówił do nich: Sprawnie uchylacie Boże przykazanie, aby swoją tradycję zachować. Mojżesz tak powiedział: czci ojca swego i matkę swoją oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech śmierć poniesie. A wy mówicie: jeśli ktoś powie ojcu lub matce korban, to znaczy darem złożonym w ofierze jest to, co miało być ode mnie wsparciem dla ciebie, to już nie pozwalacie mu nic uczynić dla ojca ani dla matki. I znosicie Słowo Boże ze względu na waszą tradycję, którą sobie przekazaliście. Wiele też innych, tym podobnych rzeczy czynicie.
W Ewangelii jest wiele słów krytycznych pod adresem faryzeuszy. Nie tylko ze względu na tych zebranych u Jezusa, ale i ze względu na ciebie. Jezus mówi o fałszu, obłudzie i ludzkiej przewrotności, bo są one obecne w Kościele, w nas. Sztywne przekonania przypominają damskie gorsety. Imitują smukłość talii, a w rzeczywistości ukrywają prawdziwe kształty. Czy zaobserwowałeś u siebie takie zachowania? Nazwij je. Skupienie uwagi na szczegółowych przepisach jest formalizmem i nie jest istotą relacji z Bogiem. Jeśli serce jest daleko od Boga, to modlitwa i udział w liturgii są tylko rytuałem. Bóg chce być z nami w relacji bliskości, z takimi, jakimi jesteśmy, niezależnie od naszej kondycji. Jak Ty stajesz do modlitwy? Co kryje się w Twoim sercu?
Serce jest ukrytym centrum, w którym mają swoje źródło nasze wewnętrzne akty wyboru. Tu kłębią się myśli i pragnienia, zamysły i zamiary, pożądania i intencje naszych decyzji i czynów. Święty Ignacy Loyola nalega, aby każdy czas modlitwy poprzedzać prośbą o czystość intencji. Zaznacza, aby tej prośby nigdy nie opuszczać i nie zmieniać. Słuchając ponownie Ewangelii, przyjrzyj się intencjom faryzeuszy i odpowiadającego im Jezusa. Zwróć uwagę, do kogo dzisiaj jest bliżej Twojemu sercu.
U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I